Nadciąga dobry okres dla graczy.
We lost the target!
Rocksteady zaprezentowało swoją nową grę Suicide Squad Kill the Justice League, która rozgrywa się w tym samym uniwersum co ich Batmany. Kooperacja do czterech osób, akcja ma dziać się głównie w Metropolis i dostaniemy kilku znanych łotrów. Brzmi mocno jak wychodzące niedługo Avengers, ale z zabijaniem. Obiecałem więc... Zapowiedziano nową grę z uniwersum Batmana, lecz bez człowieka nietoperza. Akcja dzieje się po śmierci obrońcy Gotham i wcielimy się w niej w podopiecznych Gacka. Poza koopową rozgrywką możemy liczyć na wątek Trybunału Sów. Ciekawe, czy będzie dużo ciuszków. I am Vengeance.
Come on!
Studia się nie zmieniają, zwłaszcza jak coś działa. C D Projekt Red potwierdziło, że podobnie jak w przypadku trzeciego Wiedźmina, ich nadchodzący Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem również otrzyma darmowe D L C. Marketingowo i P R-owo idealne zagranie, więc czekamy, czy i tym razem będzie ich szesnaście.
When you know how to use them, you can do damn near anything. Right out of the gate.
I krótka przerwa, by ogłosić, że dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie siedemnastej na kanale T V Gry Plus odbędzie się stream, podczas którego zaprezentujemy fragmenty rozgrywki z remake'u Mafii. Sporo fragmentów. Całość oczywiście w ramach Find Your Next Game, którego partnerem jest Blik. Fall Guys wciąż ma się dobrze, trzeba kuć żelazo póki gorące. Dlatego podczas transmisji otwierającej wirtualną edycję Gamescom dwa tysiące dwudziestego poznamy pierwsze szczegóły dotyczące drugiego sezonu w Ultimate Knockout. Nie znamy konkretów, ale licznik w grze zaznacza, że ma być to początek października.
I tell you friends I adore her.
Jak zdenerwować wielu? Zabrać im płyty. Ubisoft poinformowało, że edycje kolekcjonerskie ich produkcji na konsole Xbox nie będą zawierać fizycznych nośników z grą. Zieloni zostają z cyfrowymi kluczami. Wygląda to na decyzję Microsoftu albo badanie rynku. Sony pozostaje przy dołączanych płytach.
Hope is what makes us human.
Jak tam rozdawnictwa Epica? Perfect World Entertainment poinformowało, że ich grę Remnant from the Ashes odebrało za darmo ponad dziesięć milionów graczy. Oznacza to, że jest to wynik większy niż w przypadku Total War Saga Troy, w sumie mieli więcej czasu. W tle zwiastun pierwszego dodatku. A i Microsoft wspiera Epica w walce z Apple. Nieźle.